Cześć chłopaki. Słuchajcie, jestem przy wysypisku złomu. Tutaj zbiera się z miasta różne metalowe rzeczy, segreguje i ponownie się je przetopi, nie wiem, co tam jeszcze zrobi, i ponownie się je odzyska i będzie można używać ten metal, bo żeby uzyskać metal, to trzeba dużo energii, tam rudę żelaza wydobywać, potem przetapiać, a tak łatwiej ten złom odzyskać, nieużywane metalowe rzeczy, przetopić i znów mamy żelazo. O, tam za mną widzę w tle tam coś przejeżdża, jeszcze jakiś taki wielki pojazd, co przewozi żelastwo. Zobaczcie, to ma taką właśnie łapę, co może złapać różne rzeczy i przenieść. A tu obok jest kontener ze złomem. Właśnie wysypuje samochód. Wysypuje. O. Tam jest też takie urządzenie, tam co jedzie, to jest magnes taki wielki. Ten magnes potrafi przyciągnąć metal też. Z tego co wiem. <laughs> Ale te łapy chyba są bardziej tutaj. Czeka, aż będzie miał miejsce, żeby przejechać. O, tam jeszcze z tyłu wam pokażę, zobaczcie, tam z tyłu taka łapa jest olbrzymia. Czeka, tamta jest wielachna, co nie? Teraz ten przewiezie gdzieś ten mały kontener. Już jest zniszczony. I tu go położył, widzieliście? Teraz taka łapa, tutaj złapie coś kolejnego.
Ten tutaj też gdzieś przejeżdża. Co? Liczba surowców na naszej planecie jest ograniczona. I jeżeli byśmy tak marnotrawili je, to wkrótce zabrakłoby wszystkiego i ciężko by było żyć bez metalu, co nie? Dlatego musimy odzyskiwać wszystkie te rzeczy, które już nam są niepotrzebne, ale możemy ponownie przetworzyć i je wykorzystać. Kocham Was, moje bąble, buziaki. Pa!